Wiele sportowych emocji, koncerty grup disco polo, a także darmowa grochówka. To wszystko działo się podczas sobotniej biesiady z orkiestrą dętą w Kruszynie.
Dzisiaj Ochotnicza Straż Pożarna w Kruszynie, LZS Kujawiak Kruszyn zorganizowali piknik kulturalno-sportowy, którym punktem kulminacyjnym był mecz derbowy gminy Włocławek pomiędzy LZS Kujawiak Kruszyn a LZS Wiktoria Smólnik. Mecz był bardzo zacięty, fajny dla kibiców, zakończył się minimalnym zwycięstwem drużyny Kujawiaka Kruszyn, z czego bardzo się cieszę, aczkolwiek kibicuję na co dzień obydwu drużynom.
Zwycięska drużyna początkowo przegrywała spotkanie. Niemniej jednak w pewnym momencie gry zaczęła odrabiać straty i wygrała mecz 5-4, dzięki czemu wywalczyła puchar wójta gminy Włocławek.
Na pewno były większe wrażenia niż rok temu. Ja przypomnę, rok temu było 1-0 dla Kujawiaka. Tutaj, jak Państwo widzieliście, właściwie do ostatniej minuty ważyły się losy zwycięstwa jednej albo drugiej drużyny. No tutaj jest wielkie zwycięstwo Kujawiaka Kruszyn, który odrobił straty w drugiej połowie, a co więcej wygrał ten puchar. No, życzę obu drużynom, żeby dalej się rozwijały, ale nie ukrywam też, że jak Państwo sami widzicie, dzisiaj emocji i wrażeń było co niemiara.
Podobnego zdania jak Ewa Braszkiewicz, wójt gminy Włocławek, byli kibice, którzy do samego końca w napięciu czekali na rozstrzygnięcie spotkania.
Dużo bramek było, w pierwszej połowie to ja myślałem, że Smólnik wygra i takim jeszcze doszłem do rady Smólnika, mówię, o my, <laughs> wiecie, że szkoda, że dla Smólnika pójdzie puchar, mówię, ale patrzę, w drugiej połowie Kruszyn się wziął do pracy i od razu odrobił zaległości, jeszcze wygrał w tym momencie.
Należy się do Kruszyna pochwała, no bo wytrwale grali do końca i zostało jak zostało, Kruszyn wygrał.
Fantastycznie.
Wrażenia niesamowite, tylko po co były te nerwy? Za dużo było goli straconych w pierwszej połowie, myślę, dla Kruszyna i dlatego później musieli gonić i to było niepotrzebne. I wydaje mi się, że Smólnik chyba niepotrzebnie się denerwował, bo jednak w drugiej połowie byli słabsi. Stanęli i przestali grać. Ale to jest tylko moje zdanie i myślę, że tak było.
Oprócz sportowych emocji na gości przybywających na piknik czekało wiele atrakcji. Dzieci mogły bawić się na wesołym miasteczku, starsi zaś mogli do nocy tańczyć przy muzyce disco polo. Iwona Bluszcz, Telewizja Kujawy.